W dzisiejszym odcinku organizuję swoje dwudzieste urodziny. Dokładny rok temu byłam w tym samym miejscu, nagrywałam to samo, tyle że była po prostu inna impreza. Miałam dziewiętnastkę, a nie dwudziestkę. Zabiorę was dzisiaj, jutro i pojutrze na przygotowania do imprezy i na imprezę. Wy już wiecie, jak wyszła ta impreza, ja jeszcze nie wiem i ja już nie mogę się po prostu doczekać. Dzisiaj wieczorem zabieram was na zakupy, jutro jest plan zrobić tort. Ja będę robiła tort. Pierwszy raz w życiu będę robiła tort. No i w sobotę jest impreza, także jeszcze przed wieczorem lecę na zajęcia, na uczelnię, na półtorej godziny i później zresztą zobaczycie sami. Słuchajcie, jesteśmy teraz na zakupach, kupujemy wszystkie napoje, alkohole i tak dalej. Także w sumie nie będę was zanudzała i widzimy się już chyba w lokalu. Tak wyglądają nasze zakupy. Teraz idziemy pakować to i jedziemy. Dosłownie sketchbook. Widzicie to? Szukaliśmy jakieś dziesięć minut teraz tego. Podobne. Bierzemy flamajstry i bierzemy ten scrapbook i idziemy do kasy. A, wiem, miałam jeszcze sobie kupić takie świeczki, tylko takie race, takie... Ale ogólnie o ten scrapbook będzie na ym, księgę gości. Tak sobie wymyśliłam, że ludzie będą mogli się tu wpisywać. I to będzie mega pamiątka, bo w tamtym roku robiłam sobie y, taką kartkę, pamiętasz?
Mhm.
Miałam taką kartkę i ludzie tylko podpisywali, a tutaj będą mogli złożyć mi życzenia. I w ogóle uwielbiam takie sklepy. Ja bym mogła zamieszkać w takim sklepie, naprawdę, a serio.
I jedzenie, i rzeczy.
I jedzenie, i rzeczy, jakby luksus. Deska na urodziny, idealny prezent. Kupisz mi?
Spoko.
Dobra. Jeszcze wychodząc, dorwałam kropelkę, muszę sobie skleić kolczyka, który mi się rozwalił. Teraz idziemy do auta i jedziemy zawieźć rzeczy i wracamy do domu. Rozpakowujemy właśnie teraz rzeczy i jest jakby cały bagażnik był zapakowany, a już jest praktycznie nic. Pan weźmie to?
Tak.
Super, genialnie. W ogóle ja wam coś pokażę, patrzcie to. Patrzcie, jaki ładny tutaj jest kogoś impreza i tu, i tam. Fajnie, fajnie.
Ja nie wiem. Jak ja jeszcze z nią wytrzymałem? Ile na nią czekać trzeba? Ale patrzcie. Kogo tu jest fi?
Cały czas. Wróciliśmy do Biedronki kupić rzeczy na tort, bo ja oczywiście zapomniałam wcześniej. Będę robiła number cake. Czy ja komuś tu przeszkadzam? Dobra, szukamy śmietany i wychodzimy stąd, bo ja już mam po prostu tak zmęczona.
Wiesz, że jeszcze mi pomożesz z projektem.
A, no faktycznie, razem.
Tak, ja już ją wcześniej widziałem już.
No to dobrze, że powiedziałeś, naprawdę.
Tylko chciałem się dowiedzieć się, kiedy ty zobaczysz ją.
Dzięki, dziękuję. Tak na oko będzie spoko. W ogóle jak tu wcześniej byliśmy, było tak dużo ludzi, a teraz już praktycznie nie ma nikogo.
Może biszkopt weź.
Jajka musimy wziąć. Ty to jednak masz łeb czasami.
Jak?
Jajka go bio, dziewięć sztuk. <laughs> A to jest dziesięć. Dobra, bierzemy te i jadymy do domu. Jadymy do domu. Tu jak możecie zauważyć jest pudełko na tort, który jutro będę robiła i w ogóle zapomniałam kupić takiej racy. Zamówiłam takie dwie figurki. Oczywiście pan młody, mm, nieważne. Jest pani młoda, która będzie stała na Torcie. Pokazałabym wam różne dodatki, ale niestety już je wywiozłam na salę. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale okej. Jeszcze hitem jest to, że kupiłam kropelkę, a nie mam bladego pojęcia, gdzie ja wsadziłam kolczyki, które mi się zepsuły. I teraz będzie trwało przeszukiwanie pokoju, żeby je znaleźć. Ja przed chwilą wstałam, co widać. Zaczynam robić tort. Jak to wyjdzie, nie mam bladego pojęcia, ale całe szczęście mam Thermomix do pomocy, bo sama bym na pewno tego dobrze nie zrobiła. Wydrukowałam sobie cyfrę dwadzieścia, żeby łatwiej było mi wycinać te, te, te kontury, bo jakbym miała sama to wycinać, to chyba bym umarła po drodze. Także bierzemy się do roboty. Thermomix, liczę na ciebie. I odezwę się do was już, jak powstanie biszkopt, bo nie będę was zanudzała całym tym procesem robienia biszkoptu, bla bla bla, dodawania składników. Trzymajmy kciuki, że ten biszkopt się uda. Zdaję wam update. Jeden biszkopt jest już w piekarniku na jedną cyferkę, drugi leży tu. I nie ma po prostu innej opcji, żeby to nie wyszło. Na razie jest okej. Miejmy nadzieję, że nic się nie schrzani po drodze. Pierwszy biszkopt jest już wyjęty, drugi jest w piekarniku. A ja teraz szybciutko lecę do sklepu, bo potrzebuję jajek, a nie mam jajek w domu, żeby zrobić jeszcze kolejne piętro. Także jeszcze raz będę robiła to samo. Wróciłam właśnie ze sklepu, jest tak cudowna pogoda, jest dziewiętnaście stopni, prawie dwadzieścia jak patrzę. Klasa, po prostu klasa, super, genialnie. Słuchajcie, wycięłam pierwszą dwójkę, wygląda tak, tak, że nie jest źle. Zobaczcie, ta gorzej wygląda niż ta. Zarąbiście, jakby wygląda to super na ten moment. <coughs> A, bo ja do tego biszkoptu trutkę dodałam, nie wiem, czy ci mówiłam. Nie! <laughs> Także aktualnie sytuacja wygląda w taki oto sposób i wycinam kolejną dwójkę, kolejne zero. Będę robiła krem. Idź na dół po to, co ci wcześniej mówiłam.
Lindor Ferrero Rocher.
Ubijamy ostatni krem i zaraz będziemy dekorować ciasto. I oczywiście najlepsza część gotowania, sprzątanie. Zaraz nasza mama wraca, a jest taki burdel w kuchni, że jak ona to zobaczy, to fiknie nam tutaj, naprawdę. Boże, źle to wygląda. <laughs> O kurde! Ja cię patrz to! Dopiero moi gości na moich urodzinach, w sensie na tych urodzinach, co zobaczycie za jakieś pewnie parę minut na filmiku, będą jeść go pierwszy raz, więc jak się otrują, no to sorry, nie wyszło. Teraz nie wygląda zbytnio, nie no, wygląda G, naprawdę, nie jest źle. Uwaga, chwila prawdy. No Darek! No patrz, jesteśmy w domu! Że zabarwimy jakiś krem i będzie kolorowy krem.
Nie ma.
Zobacz.
Nie ma, bo wszystkie już wy... są...
Zjadłeś?
<laughs> Tak.
<laughs> Kurde, bo to by było tak fajne, kolorowe. Czym można zafarbować?
Bibułą.
Bibu będzie... O to ci oparłeś? Głąbie? Co to jest?
Tego nie zrobiłem.
No co to jesteś głupi?
Uwaga.
Uwaga. <laughs> Ale po co to rozrywać, gówniaku?
To rozrywa.
To wygląda jak kupa. Dobra, słuchajcie, ja się tym zajmę już poza kamerą i zobaczycie efekty już końcowe. Patrz, uwaliłam panu młodemu głowę. To naprawdę jest genialnie, popatrz.
Cześć, Kapi!
Uwaga, twoja reakcja.
Piłka! Ja pierniczę, wow, wow, wow. Patrz, jego pranka nagram, patrz.
Ej, co? Ej!
Nagrywaj.
Nie?
Nie, to jest ustawione, ja to widziałem już dwa dni temu.
Co jest zostawione?
Nie no, ładny torcik. Ale była gafa, nie, jakbyś teraz wywaliła.
Bo...
Aj, aj.
Kacper! Skąd ładny tort?
Ja bym lepszy zrobił.
Ej, chyba!
Suchy.
Ej! To jest ostateczna wersja tego tortu, jaka będzie na urodzinach. Oceniając dałabym cztery na dziesięć. Mhm.
Dla mnie to jest dwa plus zero na dziesięć, czyli dwa.
Dwa.
Ja pierniczę, dobry jest skubany.
Słuchajcie, dzisiaj jest już dzień urodzin, ja już się nie mogę doczekać, w sensie dzień imprezy urodzinowej, a nie dzień urodzin. Ja już sobie wszystko przyszykowałam, tam jest pudełko, które jeszcze muszę zabrać i pokażę wam y, książkę gości, którą zrobiłam. Y, dwudzieste urodziny Zuzi. Tu y, goście będą mogli się wpisywać, ja oczywiście się wpisałam. Sama dla siebie życzenia napisałam, także ja już się po prostu nie mogę doczekać. Muszę się ogarnąć i y, ogarnąć w pokoju przede wszystkim i będę zaczynała się zbierać, ubierać i tak dalej. Idę się zbierać i widzimy się później. I jeszcze jedną rzecz wam powiem, która wiem, że się wydarzy, ale nie wiem, co to będzie. A moi znajomi sprzedali mi informację, że mają dla mnie jakąś niespodziankę. Ja już się po prostu nie mogę doczekać. Oczywiście nie chciałam wiedzieć, co to jest, bo ja uwielbiam niespodzianki i ja mogłabym mieć całe życie niespodzianki. Co dziwne, nie domyślam się w ogóle nic, nie mam pomysłu, co ja bym mogła dostać. Także czekamy na niespodziankę, zobaczymy, co to będzie. A teraz uciekam się ogarniać, żeby was dalej nie straszyć tym, jak wyglądam i odezwę się do was pewnie, jak już umyję włosy, bo nie będę więcej gadała wam tutaj, bla bla bla. A, jak jeszcze nie subskrybujecie kanału, to proszę wejść na dół i zasubskrybować, bo jest was tu bardzo dużo ostatnimi czasy i lecimy dalej. Let's go! Jest godzina trzynasta, ja rozpuściłam już włosy, będę nakładała maskę na włosy, żeby one były ładnie dociążone i ładnie y, się błyszczały i były nawilżone. No i później wiadomo, mycie włosów, ogarnianie się i tak dalej, także Jezu, nie mogę się już doczekać, naprawdę. Jest godzina trzynasta, za sześć godzin jest impreza. Ja już po prostu nie mogę usiedzieć, zresztą ja już przez cały tydzień nie mogłam usiedzieć. I dogaduję teraz jeszcze ostatnie rzeczy z moją przyjaciółką, kiedy, co, dlaczego, po co, jak. Będę szła się ogarniać, bo y, czas najwyższy. I później wam już wszystko pokażę, jeżeli chodzi o outfit, o to, jak wyglądam. Będę miała welon, no bo będę panną młodą. Jestem tak ciekawa w ogóle, jak inni się ubiorą. Jak wiecie, w tamtym roku miałam American College Party, no to raczej tak amerykańsko, szkolnie i tak dalej. A dzisiaj jak jest wesele, no to na wesele naprawdę mogą być outfity niezłe. A teraz idę się ogarniać i odzywam się do was później. Impreza! Umyłam włosy i zdałam sobie sprawę z tego, że ta impreza jest dzisiaj. Czekałam na to po prostu półtorej miesiąca. Mam takie nastawienie dzisiaj do imprezy, że po prostu popłaczę się tam. Na sto procent się tam popłaczę. I serio, to jest cudowne organizować takie imprezy i mieć tych ludzi wszystkich przy sobie. W jednym momencie oczywiście niektórych nie będzie, ale No nie wiem, jestem tak podekscytowana, mam tyle emocji w sobie, że tak, raz mam po prostu full energii, raz chce mi się płakać, raz nie wiem, co się dzieje w ogóle w całym tym świecie. Jak wam mówiłam, że tamta impreza w tamtym roku była mocna, to czuję chyba tutaj w serduszku, że ona będzie tak dzisiaj po prostu super genialna. Już nie mogę się doczekać, maluję się zaraz, e, włączam sobie muzyczkę, dalej się nakręcam. I w tym wszystkim, w całej tej otoczce, w całej tej imprezie cudowne jest to, że mam was, naprawdę. I teraz powinien być taki dźwięk, o, i dzisiaj to jest kombo energii każdej. Jestem coraz dalej w ogarnianiu, przykleiłam sobie już diamenciki, jak możecie zauważyć. I zaraz będę prostowała włosy, zaraz rodzice przywiozą mi jedzonko, zjem. W sumie już później będę się ubierała. I oprócz tego, że się będę malowała, to tutaj na całej jakby części e, koło obojczyków będę sobie nakładała brokat, bo mam taką koszulkę. Filip pakuje ostatnie rzeczy, które musimy zabrać do lokalu, a ja już się wam pokazuję, jak wyglądam. Bo wyglądam w taki oto sposób, pokażę wam się całościowo na sali, bo już nie mamy czasu, mamy piętnastominutowe opóźnienie. Filip będzie kamerzystą, proszę bardzo, a mój make-up wygląda w taki oto sposób. Lampa trochę prześwietla, ale jednak wam pokażę teraz na szybciutko. To jest topik z Shein. Spodnie, wszystko jakby gitara. Wybraliśmy się już i idziemy teraz do auta. Chodź, chodź, chodź. Słuchajcie, jeszcze szybko wpadłam po buty, także wszystko na ostatnią chwilę. Pada deszcz, idziemy z tortem i z rzeczami już do lokalu. Jest dziewiętnasta, także się wyrobiliśmy. Pan kamerzysta zaraz się wypieprzy. Proszę bardzo, mocniej, mocniej. Weź, bo połamiesz, człowieku. Tak wygląda lokal. Wyglądamy tak. I teraz będziemy pompować balony.
Are you crazy or what?
Tutaj kolejna osoba się podpisuje. Będziecie pierwsi, cieszycie się? Tak, <laughs> Juhu! A tobie jak idzie? Ja rozkładam kubeczki i zaraz będę kroiła ogórki. No jakby, jakie wesele bez ogórków? Moi drodzy, pompuję ostatniego balona, przyklejamy go i e, zaczynamy imprezę. Boże, dwadzieścia lat, jak to wygląda? Trochę jest stresik, ale e, miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Nakładam sobie tą, tą, patrzcie, jak mi się łapy trzęsą. I myślicie, że na trzęsieniu rąk się skończy? Niestety muszę wam powiedzieć, że nie tym razem. Ogarnęliśmy już do końca lokal, zaczęłam witać gości i powiem wam, że o, jak ja się wtedy czułam. Musiałam wyjść na dwór, bo serio myślałam, że na samym środku po prostu fiknę. Najlepsze będzie to, co mi pomogło. Serio, oglądajcie dalej.
Hej! Ogólnie jak się czujesz? Na...
Źle, w sensie znowu kręci mi się w głowie, ale wydaje mi się, że to jest przez stres i przez to wszystko. I wiesz, to się tak nawarstwia i no kurde, jest źle. A już jakby miało być dobrze. Ale mi się kręci w głowie. Ja się czuję jak w trumnie już.
Wszystkiego najlepszego, Filip.
<laughs> O, dziękuję.
Moje samopoczucie swoją drogą, ale imprezę musieliśmy zacząć. A że to wesele zaczęło się od powitania chlebem i solą.
I kawałek musisz urwać.
Proszę bardzo.
Tylko z tą solą.
Świeży ten chleb! Oj, chyba nie pójdzie.
To ugryź.
O!
Jest!
Wcale nie woda.
I słodsza! No, za siebie, za siebie!
Uuu, uwaga!
Brawo!
A ja wam wszystkim życzę miłej zabawy.
Uwaga!
Ja dostałam info takie, dowiedziałam się o niespodziance i mówi mi Szymon tak: pierwszego nie rzucaj, drugiego też, ale trzeci już
Z tym możesz rzucać, to zacznijmy od tego.
Proszę bardzo.
A mam otwierać?
Tak, tam jest coś w środku.
Najważniejszy prezent.
Najważniejszy prezent i twój przekaz od nas dla ciebie. No otwórz.
Boże! Królowa polskiego
Teraz to.
Też nie rzucaj.
Ostrożnie tym. Tym nie rzucaj.
To kartka na głowę.
No mogę, mogę.
Możesz rozdzierać. Ale połóż to na ziemi, połóż to.
Dawaj, dawaj.
Uwaga!
To by było na tyle.
Jest, bo ja nawet nie wiem. O, żarówka! Uwaga! Może być w środku paragon.
Nie czytaj paragonu nawet.
Przewińmy dalej, bo trochę to trwało.
Brawo!
Brawo!
Ciągnę go, odpalę przecież.
Może odpalimy, zobaczymy, czy działa.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. A to Zuzia!
Ej, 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 kolega się
O, działa! Działa, działa.
Ej, ładno, dużo pieniędzy.
O proszę.
Proszę przyjąć, zobaczyć.
Wow! Proszę bardzo. Wow! Zarąbiste. Dziękuję.
Zaraz ja zrobię.
Witam, zapraszam. Jest książka do wpisywania życzeń.
Teraz zobaczcie parę przebitek z imprezy. Już jutro o piętnastej na kanale pojawi się teledysk, w którym będziecie mogli zobaczyć sceny, które nie pojawiły się w tym odcinku.
Zepsuła! Zanna, pierwsze ujęcie jest złe, nagrajmy, nagrywamy jeszcze raz. Dzień dobry, jak się pani czuje?
Dzień dobry, dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Dobrze!
Dobrze!
Dobrze! To pani się... Maciek, co powiesz? Ukryta kamera. O. Dzień dobry Państwu, chciałem tylko powiedzieć, że od dzisiaj jestem sławny, ponieważ w lokalu na Leonarda jeden Przemysław Niedzielski jest na plakatach.
To akurat wytniemy.
No, nawet nie na jednym, tylko na dwóch.
To jest Przemka żona.
Gdzie masz welon?
Zgubiłam. Uwaga, moment mojego zmartwychwstania.
Wódka z pieprzem? Uff, kochana. Wygląda obleśnie. Smakowało!
I po tym kieliszku nie minęło nawet trzydzieści sekund i patrzcie to.
Zawsze z tobą chciałbym.
Całe lato! Ta sama piosenka, a ja po prostu już zdrowa jak koń. Do tej pory nie wiem, jak ten kieliszek zadziałał, ale na całe szczęście już przez resztę imprezy czułam się dobrze.
Wesele! Ty nagrywasz?
Co się stało?
Zgaduj, zgadula! A oblał mnie wodą! O.
Jak się bawisz?
Super! Gdyby nie pizza, to wcale by się nie...
Bardzo dobrze! Zajebiście!
Jak się bawicie, moi drodzy?
Super!
Patrzcie, jaki fajny neon dostałam! Wow, dzięki! To jest nagranie! Ej, to moje pieniądze! Jeszcze raz! On jakiś fitness uprawia!
Wiesz torta? Wiesz? A ty? Tak! Proszę państwa, Rafale!
Rafalelo! Nie, Przemek, nie wiesz!
No.
I tak jak to na weselu po sto lat musieliśmy przebrnąć przez trzydzieści przyśpiewek.
Życzenie! Masz? Pamiętasz?
Nie.
Tort do góry!
Mam dwadzieścia lat, kumacie, to dwadzieścia lat! Po torcie oczywiście nie mogłam zapomnieć o podziękowaniach dla rodziców. Oczywiście tych przybranych na imprezę.
Obleśni są!
Genialnie, genialnie! Będziesz jadł?
Tak!
Dobra, proszę.
Dzięki! Zuzanna, kochanie, tort był przepyszny, ten biszkopt był taki dobry. Lepszego nie mogłaś zrobić. Nie żartuję, był dobry, tylko po prostu mi się już nie chciało jeść.
Góry! Zawołaj wszystkich z góry, zawołaj wszystkich z góry! A dlaczego?
Zobaczymy, co z tego będzie. Zapraszam.
Słuchajcie, jak to na każdym weselu musi być zabawa. To kto wie? Rzucanie Krzesełka, podać Szymonowi. Dlatego proszę Przygotować osiem krzesełek. Puśćmy muzykę. Grają w klasyczne krzesełka, ale żeby nie było nudno, pani młoda chce. Wszyscy, aby siąść na krzesełka, muszą przynieść daną rzecz, którą pani młoda chce. Pani młoda chce kapelusz. Oni się tak zaangażowali w tą grę, że ja byłam w szoku. Pani młoda chce buta. Ja nie miałam bladego pojęcia, że ta gra w taki sposób się potoczy. Oni walczyli tam o swoje życie. Papier toaletowy. Miała być weselna, spokojna gra. Tymczasem my.
Tu jest papier!
Pani młoda chciałaby pierścionek. Pani młoda chciałaby Pani! Z kiśnięciem! Pana młodego. Żartowałam! Żartowałam! Wracamy na miejsce. Pani młoda chciałaby krawat. O nie! Przegrał! Pani młoda chciałaby parasol. Na całe szczęście nikomu nic się nie stało, wygrała Klaudia i bawimy się dalej. Gratulacje i bawimy się dalej! Nikogo nie ma, że Rudy się żeni. Moje wesela, Rudy się żeni. No i... Przygoda, on był jeszcze młody i ona była młoda. Tak mijały tygodnie. On mi żadnej odpowiedzi. O nie, nie, już dawno tutaj nie mieszka. Ona też tam była. Zajebisty jest ten napis. Co sądzisz?
Przejście płynne, tyka na y, objęcie punktów stylu w tym momencie.
Oceniamy.
Rozgląda się.
dziewięć i pół.
Siódemka byłaby ósemka, gdyby nie to uderzenie w krzesło w drugiej minucie. No i też za późno, myślę, że tą rękę podniósł. To jednak byłoby, gdyby trzymał ją trochę yy, równowagę.
Tak, tak, ewidentnie, ewidentnie. Miło się z panem współpracowało.
Dziękuję bardzo.
Uzupełniam prezentację PowerPoint.
Co powiedziałeś?
Slajdy uzupełniam.
Nieźle. A dlaczego?
Bo uzupełniam prezentację.
Powiedz, powiedzcie coś.
A to się nagrywa. Jezu, Zuzia, ale ty jesteś piękna!
Tak. Ha, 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 ha!
No i co to ma być?
O tym wiesz, facet to świnia. Mówią mi
Nie każdego, bo fajna dziadzia z ciebie.
moje życia się
Dlatego mam to cię. Pora na blaski, pora na słowa, pora aż mnie boli głowa.
Ta księga życzeń była po prostu najlepszym pomysłem, jaki chyba mogłam wymyśleć, serio. Let's go, ostatnia piosenka.
A teraz idziemy wódkę pić do dna!